Witajcie moi drodzy, z tej strony Krzysiek z firmy remont4you. Witam Was w łazience od A do Z w przerwie między seriami, gdzie pokazuję Wam, jak pracuję, jak wykonuję tą łazienkę. Dzisiaj wpadłem na pomysł takiego filmu, że no, sporo osób gdzieś tam, no, delikatnie mówiąc, troszeczkę podśmiewa się z tych moich laserów w łazienkach. Sporo osób pyta, jak rozstawiam te lasery, po co mi w ogóle te lasery i tak dalej, i tak dalej. I dzisiaj chciałbym poświęcić jeden odcinek, taki no króciutki, mam nadzieję, że nie będzie trwał dłużej jak 10 minut, jak rozstawić lasery w łazience, jak przygotować sobie te lasery do układania, no w tym wypadku akurat ścian, dokładnie mówiąc tej ściany, bo już ścianę tą po lewej mojej stronie i ścianę już drzwiową mam ułożoną. Płytki mam już naszykowane, powycinane otwory, wszystkie, tak więc za chwilę biorę się za klejenie, ale no przed klejeniem oczywiście muszę porozstawiać lasery i dzisiaj pokażę Wam krok po kroku, jak to zrobić. Jeżeli chodzi o lasery, moi drodzy, to ja używam laserów trzypłaszczyznowych Boscha. Ten laser posiadam już około 5 lat, GLL 380, czerwona wiązka, bardzo fajny laser, polecam, mega wytrzymały. Jedynym minusem jest to, że on jest na baterię i baterie, no delikatnie mówiąc, idą szybko. Trzeba sobie po prostu kupić jakieś tam akumulatorki i ładowarkę. Kolejnym laserem jest laser trzypłaszczyznowy GLL 380 CG. No, G to jest green, czyli zielona wiązka, i C być może, albo no nie wiem tego na 100%, jest oznaczenie, że jest to laser akumulatorowy. No, mam jeszcze taki mały laserek dwupłaszczyznowy, który też dzisiaj wykorzystam. Zaczynam, moi drodzy, oczywiście od najważniejszej rzeczy w łazience, czyli od poziomu pierwszej fugi. U mnie poziom pierwszej fugi zaczyna się mniej więcej na 118, 116, chyba nie pamiętam dokładnie, centymetrach. Delikatnie no, z tej 120 sobie ścinam i jednym laserem wyznaczam sobie poziom oraz linię tutaj pionową, od której będę zaczynał, do której będę dokładał płytkę, bo tutaj dochodzi oczywiście cała płytka, czyli wyznaczę sobie i poziom, i pion. Laser, moi drodzy, ustawiony, tak jak widzicie, pokazuje nam poziom tutaj pierwszej płytki i tutaj przechodzimy na drugą stronę. Widzicie, że dokładnie jest to samo. Druga wiązka pokazuje nam pion pierwszego, jakby no, pierwszej płytki, od której zaczynam, bo zacznę sobie od tej płytki, moi drodzy, oczywiście. I tyle w sumie, to by była sprawa załatwiona. To jest nasza najważniejsza, można powiedzieć, rzecz. Ja dodatkowo jeszcze stosuję taką metodę, że rzucam sobie laser W płaszczyźnie ściany, moi drodzy. Pozwala mi to przebadać sobie pod laser ścianę, jeżeli chodzi o równości, krzywizny, płaszczyzny itd., itd. Oczywiście plus dodatkowo jeszcze używam do tego celu poziomicy, tak jak widzicie, no jakiejś takiej dwumetrowej, żeby to rozsądnie wszystko zrobić, ale laser znacznie ułatwia pracę. I teraz zajmiemy się rozstawieniem drugiego lasera. Aby ustawić drugi laser, muszę sobie zaznaczyć pewną odległość od tej ściany. Ważne jest, żeby zaznaczyć dwie takie same odległości z jednej i z drugiej strony, żeby po prostu płaszczyzna tej linii lasera była taka sama i nie szła nam po skosie. Tutaj akurat, moi drodzy, wyznaczam sobie 10 cm od tej strony i 10 cm, moi drodzy, od drugiej strony. Rzecz, na którą musicie zwrócić oczywiście uwagę, jest to, że tu mam zrobioną hydroizolację, tu mam zrobioną hydroizolację, ale tu, moi drodzy, nie mam. Pamiętajcie, moi drodzy, że te bandaże, które wklejamy podczas robienia hydroizolacji, one też mają jakąś grubość, powiedzmy to jest milimetr, dwa i czasami może to zepsuć Wam dzień, delikatnie mówiąc, więc jeżeli mierzycie, to mierzcie na przykład w tym miejscu, jeżeli macie taką sytuację, a nie na przykład w tym miejscu, bo tutaj już ten wymiar będzie jakiś milimetr, dwa inny. Rozstawiam laser i pokażę Wam, jak to wygląda. Laser, moi drodzy, mam już ułożony. Zobaczcie sobie, pokazuję ładnie tutaj kreseczkę z jednej strony, tak samo kreseczkę z drugiej strony. I teraz, moi drodzy, możecie sobie przemierzyć ścianę, jak ona wygląda po kolei, tak, od góry do dołu. Tu macie 10 centymetrów, 10, moje zarzucania, no powiedzmy, że też wyszło w miarę ładnie, 10 centymetrów, no tutaj 2 milimetrów powiedzmy brakuje. Tu też jest około tam, no bez milimetra, czyli no wszystko w granicy normy. Delikatnie tutaj, moi drodzy, brakuje około 2 milimetrów, nawet i do 3 milimetrów. To jest spokojnie, no jeżeli kładziecie sobie dwa grzebienie na płytkę metodą kombinowaną do wyprowadzenia, wystarczy, że grzebień nie trzymacie w pionie, tylko pochylicie go o 45 stopni, w sensie no pod kątem prostym, tylko przechylicie go do kąta 45 stopni i on o ten milimetr już Wam mniejszą warstwę kleju nałoży i tak samo zrobicie na płytce, macie 2 mm mniejszą grubość kleju na płaszczyźnie, na której chcecie zmniejszyć. Tak to wygląda, moi drodzy, i to jest podstawa, od czego zaczynam ustawianie laserów, jeżeli biorę się za łazienkę. Trzeci laser, moi drodzy, akurat tutaj wyszła taka sytuacja, że mam w brodziku po prostu inny rodzaj płytek, które też sobie już dociąłem i trzecią wiązkę, znaczy trzeci laser puszczam sobie, moi drodzy, o, W tym miejscu, żeby nie ruszać już tego laseru, który ustawia mi poziom, na równo, moi drodzy, z listwą spadkową i do tego pionu będę kleił płytki w brodziku. No, tak jak powiedziałem przed chwilką, one są no po prostu innego koloru. Tak to wygląda, moi drodzy. Jeszcze dodatkowo oczywiście, tak jak powiedziałem, nie zwalnia mnie używanie laserów do sprawdzenia płaszczyzn poziomicą, moi drodzy, tak? Czyli bierzecie sobie poziomicę, mierzycie to w każdym możliwym miejscu, tak żeby to było wszystko, można powiedzieć, no, zrobione tak jak należy. I tyle. Cała filozofia. No i teraz clue tego lasera, który używam do płaszczyznowania ściany. Moi drodzy, odsunęliśmy się 10 cm od tej ściany, doliczamy, odejmujemy jakby no od tego wymiaru grubość płytki, czyli w tym wypadku akurat jest to 6 mm i doliczamy no grubość kleju, powiedzmy, że to będzie tyle samo przy dwóch grzebieniach dziesiątkach, no to również 5-6 mm, czyli musimy odjąć około 11 do 12 mm od tego wymiaru, czyli kleimy płytki do wymiaru 8,8 i badamy sobie po prostu miarką, co jakiś czas sprawdzamy, czy faktycznie mamy tą ścianę w pionie, czy nie mamy w pionie. Jeżeli coś, możemy zareagować, możemy delikatnie ją pociągnąć na przystawce, możemy dobić, dowibrować tą płytkę i wtedy jesteśmy w stanie uzyskać tak idealne piony, które widzieliście na dzisiejszej wstawce na początku filmu. A żeby nie było, moi drodzy, że piony są tylko w jednym miejscu, to tak jak widzicie tutaj, zarówno w tym miejscu, w którym Wam pokazywałem, czy w jakimś innym miejscu. Przejdziemy sobie dalej. Zobaczcie, moi drodzy, jak poziomica siedzi. Tak naprawdę no kartki papieru nie wciśniemy, moi drodzy. Zobaczcie sobie pod skosem. No jak ja, no według mnie, no nie mam co zarzucić sobie do swojej pracy. To samo jest z tej strony, moi drodzy. Zobaczcie sobie, wszystko ładnie siedzi. Piony są nad futryną, miejsce newralgiczne powiedzmy. Nie wiem, czy jedną ręką mi się uda. Zobaczcie, moi drodzy. O, światło jest coś tam nie takie, ale zobaczcie sobie, wszystko ładnie siedzi. No, tak, moi drodzy, powinno to być zrobione. To by było na tyle, moi drodzy. Mam nadzieję, że ten krótki tutorial Wam się podobał i że wynieśliście jakieś porady z mojego filmu. I za chwilę pewnie odpalą się ludzie w komentarzach, którzy będą pisać, że mam za dużo laserów, że to dużo pieniędzy kosztuje, że po co i tak dalej, i tak dalej. Moi drodzy widzowie, nie miejcie mi za złe, że mam dużo narzędzi. Zróbcie tak, żebyście Wy też mieli dużo. Trzymajcie się, do zobaczenia. Cześć.